Trzy. Cześć wszystkim, tutaj SuperOps.
Ja jestem Eriker.
No. Na tej mapce Herobrine jaka? O, ty znasz nazwę na pamięć zawsze, ja nie. Jak ona ma? Na, ta mapka?
Ham?
U. Jak ona ma ta mapka na, na nazwę?
Herobrine Mansion Return.
No. O, to skrzynia, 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 skrzynia.
A co nie wiesz? To jest? Gówno. Ale czekaj, co, o co, o co tutaj chodzi?
Eee, ile ja mam dusz? O, to mało dusz mamy. Nic nie możemy kupić z tych dusz. Minimum dwieście siedemdziesiąt pięć trzeba mieć. No to jak tak, to nie. A co oni sprzedają? Jak zwykli sprzedawcy, a ten będzie ciekawszy. Hmm, Diamond Sword, tu. Ile? Ile masz tych gold nuggetów?
Trzy.
Trzy, ja mam dziewięć.
A ile potrzeba? Pokaż no bo.
Na miecz szesnaście.
Ja już mam miecz diamentowy.
No ja nie mam. Eee,
Weź się suń, weź, weź go odpuść mi.
może chestplate bym sobie kupił. A, też szesnaście chestplate. Hmm.
Drogo, drogo. <laughs> Jak, jak w polskim, jak, jak w Biedronce.
Drogo, ludzie, drogo. Dobra. To to zostawiamy tutaj. Łuki tak samo.
szesnaście, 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 osiem,
Hmm, kości ja.
szesnaście. Dobra. <sighs> A więc...
Potkę sobie wezmę. Za kości następną potkę.
To E Q takie słabe tutaj zostawię. Słabe E Q do tej skrzynki.
Następną potkę będziemy mieć.
Tutaj, tutaj. Tutaj, T P tutaj zostawiam.
Mogę to mieć e, tą potkę, wiesz, resistance, strength, haste i speed.
Wiem, ale nie wiesz tego. To będzie. To na Herobrine'a sobie weźmiemy. Jak będzie.
No, dobra.
Albo to będziemy brali na boss tą potkę. Potka specjalna.
Dobra.
To sobie wracamy?
No, czekaj. E, tylko to wrzucę.
Ja rzuciłem.
Daj.
Dobra.
Chcesz.
Tak, bo dostaliśmy w poprzednim odcinku jakąś taką książkę od tego Skeleton Schoola.
No.
Yy, your... Yy, czekaj. Yours orders. Co znaczy order? Czyli twoje cele?
Nie pytasz?
Dobra. Yy, to do. Take over village. Look up prisoners with code jeden osiem sześć. Find ritual, ritual ground. Begin summoning. Bring skeleton to life and run the town. To jest tego...
Ma tarczę?
Powiem, to jest tego, tego Herobrine'a książka. Co ma zrobić?
Kurde.
Riker, chodź zobaczyć.
Czy chwilę? Gdzie jesteś?
Na dworze, przed, przed y, tym. Zobacz. Wiktor ma tarczę.
Jaki? Jaka faja? Get the fuck out! G Z. Dobra, idziemy. Chodź.
Gdzie teraz iść? Ja za tobą idę, nie?
Quest log. Drugi, trzeci, teraz czwarty. Enter the skull cave. Default skeleton. Dobra, to piąty teraz. O nie. Soul's currency. Yy, kill enemies. Spend soul in heaven shop.
Tu, tu jakieś domki są.
A. Side quest one. Yy, czekaj, to jest poboczne questy co robimy. Visit farmhouse, search for Queen of Slime.
Uważaj, bo creepery są. No już.
E, no to już bez nie poleciałeś. Weź. Tak nie bawię. Dobra, to jest chyba jakiś domek farm farmera, co nie? Tutaj.
Możliwe, nie wiem.
Bo to jest napisane w questie, że mamy znaleźć domek farmera i znaleźć królową slime'ów.
Tu akurat nie ma nic ciekawego. Chodź dalej tą drogą.
Czekaj chwilę. Może, może będzie coś z tyłu. Tutaj jest jakaś, jakaś altana. No, nie ma. Ja, bo tam... Czekaj no.
Ała! Ała! Ty cholero, no.
No, drugi, trzeci, czwarty. Już pokonaliśmy tą wielką czaszkę.
Mam strzałę w ręce.
Spend soul in the heaven shop.
I w głowie. Dobrze, armor.
Access Villa Atlas through the map. And souls the fund kill. Czekaj, nie, nie czaję tego w ogóle. Tego co on tu do mnie pisze.
Chodź drogą i nie będziemy nic czaić.
Ale nie, bo jakoś quest nie wykonamy, potem będzie problem. Potem to się nie zaaktywuje i będzie dupa. Blada.
Źle. Moja dusza. O, o! Ja chciałem tam skoczyć.
A, Gryzy. Nie dmuchaj do mikrofonu, proszę cię.
Ała! Ty, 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 ty. No kuźwa, nie da mi dojść do siebie.
Gryzy. Ale jakiś pajączek to jest. LUL! Oczy. Same oczy tutaj są. Lol.
A, to już pamiętam, oglądałem już. Jaka to jest...
No jakie wytrzymałe cholerstwo.
I przodem. <laughs> O!
O, koblową.
User disconnected from your channel.
To poszedł.
Przepraszam za T S A.
Pirania. <laughs>
No, wiedziałem, że tak będzie.
Zawsze się bije na odcinek. Jakiś chyba...
O, potka, zobacz tam potkę, co chciałem kupić, była tutaj.
Jaka potka?
Ta potka, co tam dwa kosztuje, coś tam, nie?
O.
To to, dobra. Trochę porządku tu trzeba porobić.
Co za boss?
Chodź, porządki trzeba w inwentory zrobić.
Where's Gaze? Czekaj, no ale to był jakiś... Mieliśmy jakiś quest poboczny te. Super. Side quest. Farmer Liz need help with lime. O, zrobimy ten quest poboczny jeszcze.
Hmm. Eee, po ci...
Ała! To ma być, do cholery jasnej. No dobra, nie róbmy questów pobocznych.
Po coś coś. Dobra, czekaj, jeszcze porządek robię w inwentory. Hmm.
Idę.
No. Potka. Potka, potka, potka. Chyba będę miał same potki. Splash. Dobra, to mam jedną splash instant heal jakby co. Abyś coś.
A się bawię obrazami. Dobra, mamy noże.
Hmm. Dobra, lecimy. Na bossa, na bossa.
Czekaj chwilę.
Późno.
Czekaj chwilę.
Już nacisnąłem na pewno guzik. Czemu guzik nic nie robi? Czemu to nie otwiera? O, ups. <laughs> Nie chciałem rzucić. To, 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 to.
Mówiłem, że trzeba było tam jeszcze quest poboczny wykonać, żeby to odblokować.
To, to, to nie jest poważne, to jest główny taki.
Ale nie, jeszcze jeden tam quest był do zrobienia. Jak my teraz stąd wyjdziemy?
Tędy.
A ten tu już nie ma wyjścia. Może parkour chcesz robić.
To cofamy się?
Tego farmera. No tak.
Czekaj, no to game moda dajemy i cofamy się, no jaki problem.
Nie wiem.
Dajesz.
Już jestem daleko. Blisko, znaczy blisko tej farmy. Mówiłem, że trzeba będzie wykonać jeszcze jeden quest.
Nie. Nie mam opa na własnym serwerze. Kuź. Poczekajcie, poczekajcie ludzie.
O, i znalazłem właśnie tego farmera.
Teraz już jakoś lepiej jest.
Tak, magma slimy.
Cześć.
Shit, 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 shit.
Jak się wchodzi do tej farmy niby?
Shit, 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 shit.
No, tędy już. Hmm, to dobra.
Ja tam, tam jeszcze nic nie klikaj, bo tu jest jakiś ziomuś. A dobra.
Jak wyjdziesz?
Raz jest tutaj jakiś. Uuu, uuu, a fajne itemy.
No za co?
Potki sprzedaję.
Za co?
Case dwójka. Za trzy zombiaka i trzy kości.
Put the extract in the hopper.
A to... Dobra, chodź, idziemy slime'a pobić. Elo.
Nie po...
Wyjdziesz?
Wyjdę.
Dawaj.
<laughs> Udowadnić ci?
Hmm?
Zaraz.
Nie niszcząc niczego.
Co ty zrobiłeś?
<laughs>
Otwórz. W tej chwili.
Masz.
No czemu teraz się nie działa?
Dobra.
Dobra.
Tutaj jest chyba jakaś rura pompująca. Jakiś slime jest pewnie tutaj.
Farmy. Widzę, że tu wszystkie jabłka dały.
A, nie można zbierać? A, to głupie.
Idziemy. Idziemy. Fight with the big slime.
Dobra, to idziemy, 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 idziemy. Uuu, big slime.
To faku, mamusia slime'ów.
<laughs> Mamuśka chyba, nie mamusia.
Ale bije.
To mamuśka jest.
Super Ops właśnie mi zadzwonił zegarek, ale to skończymy tego bossa i będzie koniec odcinka.
No. O. O, fuck. Zauważyłem, że nie tracimy X P, jak giniemy.
Hmm?
O, tylko że nie ma enchantingu nigdzie. <laughs> Dobra, to co? Wychodzimy teraz na powierzchnię i żegnamy się.
Tak.
Idziemy do Rejza. I będziemy kończyć. I co, to był quest? Niby? Czy jak?
Co, co mówiłeś? Co mówiłem?
To był quest?
Tak, to był quest poboczny.
Okej.
Trzeba było go wykonać, żeby zrobić następny quest. Dziwnie to zrobili, ale okej.
Teraz ty wyjdź. Thanks again, I will. Coś dał?
No weź.
O, dał trzy gold nuggety. Fajnie. Eo.
A tobie dał? Czy mi?
Tak. Mi. Dobra.
Lubię cię bardziej niż mnie. Dobra, to co? Ale wyjdziemy na dwór. Ja ten tarasik ładny. Nie. A więc tak. No. Kończ.
Nie, nie mogę cię popchnąć. Szkoda. <laughs> O, właśnie. Cześć wszystkim.
Na razie, do zobaczenia w następnym odcinku.
Ja się utopię. Cześć.
Dobra. Cześć duszę.